Fotel odporny na wybuchy oraz platforma do wyławiania z wody rozbitków. To niektóre z wynalazków opatentowanych przez Politechnikę Wrocławską. Mowa o nich była podczas wtorkowej konferencji pod hasłem Mamy patent na patent.
Okazuje się, że dla naukowców z Politechniki Wrocławskiej inspiracją może być babcina kuchnia i smażone przez nią pączki. Z takiej obserwacji wybieraka powstał na przykład prototyp platformy do wyławiania z wody tratw i ludzi. Wszystkie prezentowane tego dnia patenty mają wspólny mianownik.
To są wszelkiego rodzaju wzory użytkowe czy patenty dotyczące człowieka, gdzie służy to człowiekowi i to nas bardzo cieszy, że również takie prace powstają.
Doktor inżynier Anna Janicka zaprezentowała dwa swoje patenty. Mają one za cel chronić środowisko przed szkodliwymi substancjami produkowanymi przez silniki samochodowe. Pani inżynier nosi je póki co w torebce, która zawiera.
Oprócz telefonu komórkowego i szminki zawiera również zawory silnikowe z naniesioną warstwą ceramiczną, na którą nakłada się następnie katalizator po to, żeby poprawić nasza, jakość naszego powietrza. To jest świeca żarowa. Znajduje się na niej już katalizator w postaci platyny i rodu, który powoduje właśnie to, że wszystkie, właściwie nie wszystkie, ale część niebezpiecznych substancji, które, która jest emitowana podczas zimnego rozruchu silnika, jest usuwana.
Doktor inżynier Anna Janicka na swoim koncie ma już siedem zgłoszeń patentowych, cztery w trakcie realizacji i cztery już przyznane. I to nie jest jej ostatnie słowo.
Planuję w tym roku zgłosić do opatentowania jeszcze, myślę, około dziewięciu do dziesięciu patentów. W perspektywie dwóch lat może ich być więcej, ponieważ trwają jeszcze badania.
Nad wynalazkami, które są patentowane, pracują również studenci, w tym Marta Fiedot. Zespół, w którym pracuje, zajmuje się nanocząsteczkami, które naniesione na tkaniny zabijają bakterie. Politechnika Wrocławska w ostatnich pięciu latach zgłosiła pięćset osiemdziesiąt dwa patenty i zajmuje pod tym względem pierwsze miejsce w Polsce. Z roku na rok coraz więcej studentów chce patentować swoje rozwiązania i swoją własność intelektualną.
Oni zrozumieli bardzo szybko, że właśnie ochrona własności intelektualnej, ochrona tych rozwiązań, którego są autorami, jest dzisiaj kluczowa, jeżeli chodzi o możliwość pozyskiwania środków.
Gratulując młodym wynalazcom, warto pochwalić się również, że aż połowa przyznawanych polskim uczelniom patentów trafia właśnie na Politechnikę Wrocławską.